Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy. Ja nazywam się Brot, a to jest misja czwarta, misja przedostatnia kampanii Fortecy. Idzie nam wyśmienicie, mam nadzieję, że i teraz, i tę kampanię przejdziemy, słuchajcie, bez zarzutu. Weźmiemy sobie pioruna w postaci 6 i zobaczmy, co tu się dzieje.
Dobre wieści, dowódco. Wojska gryfów wycofują się.
W istocie, w istocie dobrze. Nie jestem tym zszokowany. Wściekły pies pokroju Laslo potrzebuje złota, by kupić lojalność swoich wojowników.
A właśnie.
Jednak zostawili sporo wojska w Torhral i okopują się.
A niechaj to robią. Na ogień i stal, jak Arkad pozwoli, zetrzemy ich na proch i jedyna pamiątka, jaka po nich zostanie na terenie kamiennych auli, to plamy po ich upuszczonej krwi.
A to mi się podoba, moi drodzy. I teraz mamy armię dość sporawą, ale jeszcze sobie ją powiększymy. Moi drodzy, jak spotkaj się z armią Duncana, zajmij Torhal, prawda? Lecimy w takim razie i jak polecam wam jak najwcześniej zbierać, słuchajcie, surowce, ponieważ żeby przyłączyły się do nas krasnoludy, będziemy potrzebowali do tego surowców w jak największej ilości. Jak widzicie, mamy też nowy cel, którym jest właśnie zbieranie wzmocnij armię krasnoludami. Okej, na początek weźmiemy sobie troszkę pieniędzy. Zobaczmy, czy coś tu jest. Artefakt. No okej, niech będzie. Dość mocny, myślę. Plus 2 do obrony i zwiększa ochronę przed czarami ognia. No to także nie ma co marudzić. Bardzo fajnie. Nas to spotkało. Odwiedzamy tutaj te siedziby. Jak widzicie, dostaliśmy artefakty potrzebne. Szybko myślę, że awansujemy też na kolejne poziomy. Z tego co widzę, bo jest tu dużo jednostek i expa też będzie bardzo dużo dzięki temu. Ok, tu kolejne jednostki, które dołączymy do swojej armii. Tak jest. Brak surowców. Czego oni chcą? Siarkę w postaci 15. No dobrze, moi drodzy. Jeśli potrzebujecie siary, to ja postaram się ją zdobyć. A ci co tu potrzebują? Kamieni, proszę. Brak surowców również. Jeju, jeju, to nie fajnie. W takim razie będziemy musieli coś wykombinować, coś pozbierać. Oby się udało. Nowy cel. To my tu mamy. Podeprzyj atak. Okej, Rolfa, no nic. Zobaczymy. Zwycięstwo udało się.
Odparliśmy jego atak. Boże, zaciąłem się. Moi drodzy, moi drodzy. I co ty na to, Rolfie?
Na krew Arkata zemszczę się na Wulfstanie.
Zbyt łatwo przywołujesz imię Arkata i to dla swoich własnych celów.
Boże, ten to jest dziwny.
Zostanę przy Wulfstanie.
Ty też, zdrajco, gdy tylko wrócę do Tor Myrdal, zetnę wam wszystkim łby.
Jak dasz radę, proszę bardzo.
Na klany i kuźnie, Wulfstanie, jesteś już martwym czerwiem.
Ha.
A więc wrócił do Tor Myrdal, tak? Wywołuje jeszcze więcej zamieszania, bez wątpienia. No cóż, gdy już odzyskamy Tor Hral, trudno mu będzie dochować swoich przysiąg.
Ha. Dobrze.
Jest jeszcze coś. Rolf martwi się także w kwestii Duncana. Ktoś go uwolnił i teraz nęka oddziały Rolfa.
Jest wolny! Gdybyś był białogłową, ucałowałbym cię!
Bardzo dobrze. <laughs>
A więc mój stary druh Duncan jest wolny i wprowadza zamęt. Wiesz, jak mówią, co dwóch zakapiorów to nie jeden. <laughs> Odszukajmy go.
No to ładnie, to będziemy go szukać w takim razie. Zrealizowaliśmy cel. Ponieśliśmy straty. Słuchajcie. Brakuje nam ewidentnie tych surowców. Będziemy musieli coś z tym fantem zrobić. Aby nam się udało pozyskać te surowce, bo bez tego będzie trudno cokolwiek zdziałać. Słuchajcie. Oby się udało. Możemy jakieś tutaj wykupić, jakieś porady i tak dalej. Tego nie chcę. Potrzebujemy więcej tego wszystkiego. Są jakieś buciki. Elegancko, moi drodzy. Kurde, ale nie potrzebuję bardzo dużej ilości surowców. Wolę lepsze machiny wojenne. Mamy kopalnię złota. Mamy też tą rtęć. Trochę armii straciliśmy, no niestety. Patrzmy, tu jest czerwony. Kurka wodna. Potrzebuję dużo tych jednostek. Nie wiem, czy damy radę. Ojej, tutaj bym wbił. To tak na propsie. Żeby po prostu przyłączyć te wszystkie jednostki do siebie.
Ale się osłabiłem, Jezus! Dobra, ale przynajmniej będę mógł dołączyć te jednostki do swojej armii. Też tymi bym się powalczył chętnie. Patrzcie, ale nam się przerzedziła jednostki. Mam nadzieję, że damy radę z nimi. Okej, doszło nam jakieś jednostki, doszły do armii. Co dostajemy? Jednostkę losowo wybranego surowca. Dobra, no to to nam sprzyja akurat. Dzięki temu będziemy mogli sobie do jakiejś tam jednostki dokoptować. Nie odwiedziliśmy tutaj tego. Z przyjemnością odwiedzę to miejsce. Dobra. No i dołączmy tutaj te jednostki. Brakowało nam siarki. Kryształów też nam troszkę brakowało. Ale już je mamy. Dałoby nam się miejsce, gdzie byśmy mogli, słuchajcie. Dobra, tu dostaniemy troszkę morali. Okej, kamienia, proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Ścigajmy. Trzeba się podekspić tutaj. Będziemy mieli przy okazji te surowce. Bo się osłabiliśmy i trzeba zebrać tą armię. Dobra, tutaj te odsłonimy te miejsca. Brakuje nam klejnotów, ale dostaliśmy chyba, z tego co widzę. Okej. Kolejne doświadczenie. Idziemy jak burza, przecinaki takie z nas, że szkoda gadać. Jak tam jest u niego z tymi lepsze machiny wojenne, tylko machin wojennych nie mamy. Okej. Rudy? Co jest? No przecież... Dobra, fanatyk niech będzie. To było dziwne trochę, słuchajcie. Przecież ruda była, no to rudę mam. Dziwne. Możemy sobie artefakty pokupować. Na magię. Dobra, kupmy sobie ten. Siłę ataku sobie zwiększymy. A, bo to... No, tak zróbmy. Okej, 12 kryształów mówicie. Tu są jakieś kryszteksy. Wszyscy chcą kryształy. Boże, ludzie. Weźcie. Wyluzujcie. Ciągle te kryształy, kryształy. Tu są jakieś.
Rtęci mamy dużo, ale kryształów mało. Okej, dołączyli do nas, mam nadzieję. Kurde, ale ja trochę zrąbałem, bo można parę razy podbić do nich i dzięki temu jakieś inne ceny można wytargować. Kurde, trochę zrąbałem. Moim zdaniem. Skarbiec krasnoludów. Nie wiem, czy jest sens tam się udać. Myślę, że tędy pójdziemy na razie. Stopniowo swoją armię powiększymy. Ile mamy? 3, dobra. Ścigaj. Kamieni szlachetnych. Okej. 6, czyli dostaliśmy coś. Dzięki temu. Mamy faktorię handlową. Słuchajcie. Możemy wymienić troszkę surowców, jakby nam brakowało. Nie wiem, czy jest sens się z wiele ich jest. Nie, nie będę się z nimi bił. Po co mamy się na straty narażać? Myślę, że wezmę was. Wolę już tych żywiołaków ziemi od fanatyków. Dobra, dodatkowe surowce, zawsze na propsie. Będziemy mieli odmów, ścigamy się z duchami. Dobra, tutaj potrzebujemy przejścia. Ok, zobaczmy. Co my tu mamy? Tarota. Częściej i wiedzę. To może być. Ok, obrona jest jak najbardziej się należy. Oświecenie. Słuchajcie, nie wiem co wziąć. Oświecenie bierzemy? Dobra, i olo z oświeceniem. Dostaniemy statystyk. Popatrzcie, ile statystyk dostaliśmy. Siła czarów 21. Właśnie o tym mówię, że to oświecenie strasznie robi grę. Mogłem sobie już wziąć oświecenie już dawno. Wiele, nie wiem, czy jest sens walczyć z nimi. Chyba nie ma jakiegoś takiego większego sensu. Tu pójdziemy. Jakiś błąd gry chyba na mapie, słuchajcie, bo przeszedłem sobie tak jakoś na lajcie.
Dobra. Drewno, no to jak drewno, to jak najbardziej. Runiczne machiny. No nie wiem, czy jest cel zrealizowany. Nie mam dobrej armii jeszcze. Tak naprawdę. Sfora. Zostawmy tego lisza w świętym spokoju. Bym wolał jeszcze przyłączyć jakieś jednostki do swojej armii. Tak naprawdę. Kurde, tyle niedźwiedzi mu poszło. Tak, to nie był dobry pomysł. Szczerze mówiąc, to nie był dobry pomysł, żeby się tak osłabiać. Tym bardziej, że tu mamy machiny oblężnicze. Mogę sobie je wykupić. Siarka, o właśnie, to mi się przyda. Przykład siarki, bo jej brakuje mi, żeby przekupić te nasze krasnale. Krasnale, nie powinno się mówić krasnale, no ale oj tam, oj tam. Dobra, dołączą do mnie. W ten sposób. Plus 2 ataku oczywiście. Smoki. Nie chcę smokami się bić. Smocza utopia. No ale tutaj nie dam rady raczej. Raczej nie inaczej. Okej. Wróćmy się jeszcze tu. Co my tu mamy? Kartograf. O Boże. Chęcią tam podejdę do niego. Mógłbym tutaj podejść i te jednostki przejąć. Ale boję się, żeby to mi nie wystarczyło. Wolę odsłonić sobie całą mapę. Mieć święty spokój. Kupimy kartografa. Mamy też dużo surowców, pieniędzy, więc możemy sobie kupić jakieś artefakty. Dzięki temu jeszcze wzmocnimy naszego bohatera. Tutaj mamy. Ty mi się... Nie, co ty, co ty? Ja chcę się pobić z tobą. Potrzebujemy doświadczenia. Odmów. Biegaj. Dziękuję. Zobaczymy, co oni będą chcieli. Okej, z chęcią się was wezmę. Nie, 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 sfora. A, chociaż nie dostaliśmy tak dużo obrażeń. No i teraz będziemy dostawać te wszystkie surowce. Kup mapę. Okej, moi drodzy. Dobrze. Tu są krasnoludy. Tu nie ma. To jest kolejna smocza... Nie, tu byłem, tak? Tu byłem. A proszę, tu są jakieś sekrety. Dobra, no to pójdziemy w tę stronę teraz. Przebadamy to wszystko. Tu wszędzie byłem.
Wielka horda, horda. Duncan, pojedyncza ilość. Duncanem się nie będę bił, bo Duncan nie jest rozwiniętym bohaterem, więc mogę tutaj zginąć przez to. Dobra, polecimy tędy. Mamy jednostki, które mogę jeszcze wziąć. Ewentualnie. Dobra. Okej. Dziękuję bardzo. Kopalnia rudy. Tutaj bym jeszcze obronę sobie wzmocnił dzięki temu. Okej. Dobrze, no to kolejne doświadczenie. Zawsze na propsie, siarka. To teraz mogę przejmować sobie te jednostki. Dobra. Teraz tak. W ten sposób możemy podejść. Tu jest sens się z nimi bić. Myślę, że tak. W ogóle jak tutaj stoję z expem? No, potrzebuję jeszcze tego expa. Ścigaj. Gdyby się udało, to chciałbym jeszcze się postarać o... Dobra, ścigamy. Nie wiem, czy jest sens zbierać jeszcze te surowce. Kto wie. Ścigamy. Kolejne doświadczenie. Dobra, i tutaj sobie przejdziemy. Bo tędy już tu nic nie widzę ciekawego. Tutaj na dole spotkamy się z tym panem. Jeszcze bym tutaj przeszedł, bo tu jest, popatrzcie, ile jednostek. Tutaj jest, już nie ma nic poukrywanego. Dobra, tak zrobimy. Tutaj mamy jeszcze, prawda? Taką skrytkę. Dobrze, że odsłoniłem sobie mapę. Tutaj. Okej, Akademia Wojskowa, patrzcie ile expa. Staniemy jeszcze tych piorunów. Okej, gdzie jest nasz bohater? A pobijmy się z czartami. Expy zawsze się przydadzą. Lecimy teraz do teleportu. Właśnie, jeszcze jak będzie tu możliwość, to dopiero wrócę się potem. Potem się tu wrócę. Kupimy sobie jakieś artefakty.
Tyle chyba. Prawda? Bo takie rzeczy. Miecz mogę jeszcze kupić. Ewentualnie. Dobra, no na razie tak. Troszkę sobie wyboostowałem bohatera dzięki temu. Tu byłem. Lecimy dalej. No, zaraz tutaj przejdziemy. Tymi smokami mógłbym się bić, chociaż jakieś głupie straty. Właśnie. 6 piorunów. Dobra, tak to zrobimy chyba. O, ile expa. Tu będzie impreza, słuchajcie. Artefakt i ogra. O, o, pieniądze. Atak oczywiście, żeby balisty nasze siały rozwałkę. Dobra. Teraz tak, tu gdzieś był sprzedawca artefaktów, o ile mnie pamięć nie myli. Tu gdzieś, dobra. Tam wracamy. Będzie nowy tydzień, nowe artefakty. Umieszczę sobie tutaj kij ogra. Więcej ataku. No i słuchajcie, kolejną misję zaraz przejdziemy, tak mi się wydaje. W szczególności bardzo się cieszę. No dobrze, że wziąłem. Myślę, że ta inteligencja się nam bardziej przyda i wcześniej o wiele już mogłem ją wziąć. Inicjatywę wszystkich machin wojennych o plus 3, to jest bardzo fajne. Jeszcze jakbyśmy mieli trójstrzałową balistę, to by było coś. Dobra, kolejny tydzień elegancko. A, nie ma nic nowego, szkoda. No, ale nic straconego, wykupimy sobie. Nie będę się z nimi bił. O, ci rycerze śmierci są naprawdę epiccy, bardzo mi się podobają. Fajne umiejętności mają. Okej. No właśnie, dostaniemy sobie obronę. Prawda? Jeszcze będziemy mogli wszystkich tutaj... Okej, zobaczmy. Wszystkich bierzemy. Teraz to sobie weźmiemy armię, moi drodzy. Okej. Chodzić do mnie, chodź, chodź, chodźcie, chodźcie. Ło. No i słuchajcie. Miodzio. Teraz to sobie podreperowaliśmy armię, czyż nie? Jeszcze ulepszymy ją.
Proszę bardzo. A jeszcze ten pan, kurde, tego nie wziąłem, włócznika. Ale niefartownie. No dobra, troszkę zawaliłem. Kolejny artefakt. Proszę bardzo. Myślę, że na siłę czarów pójdziemy. Tak wiedzę mamy dużą. Dobra, no to tyle, moi drodzy. Jak z poziomem stoimy? O, jeszcze trochę brakuje. Lecimy w tę stronę. Jolo, brachu. Czas powalczyć. Okej. Już byłem. Ścigamy do świat... Nie, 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 nie. Dobra, mogę zebrać ewentualnie. Tu będzie Duncan. Tak jest, pan Duncan! Spotkanie przyjaciół po latach. Patrzcie, jak zaciera ręce. Się napije, słuchajcie. Chodzą sobie po twarzy, czy co? <laughs>
Wulfstan, ty szalony draniu! Jak dobrze znów cię widzieć.
Duncan, żywy i w pełni sił! Niech ktoś odbije beczkę piwa!
Nie teraz! Nadal mamy... Przepraszam, że cię w to wmieszałem.
Dajże spokój. Gdy ktoś zaczyna się bać tego, co robić należy, to lepiej, żeby od razu się położył i umarł. Poza tym sprawa z Rolfem prędzej czy później by i tak wybuchła.
W rzeczy samej. A co na to klady?
Zimowa wichura jest ze mną. Cenią sobie uczciwość. Hangwul przekona kapłanów Wysokiego Płomienia. Inni? Ponura stal podąży za królem. Strażnicy domu postąpią tak samo. Kamienna pięść, potężny młot, kto wie. Myślę, że o wiele bardziej martwi ich nowa wojna u podnóża góry.
Mroczne elfy też? Dlaczego? Gdzie? Jak?
Najpierw nieco nas wysądowali. Tolgar poszło za nimi. Ale to ich problem. My najpierw musimy posprzątać nasz własny bałagan.
Umowa stoi, lecz proste to nie będzie. Szkoda, że nie ma tu z nami Frejdy.
<laughs> Wiem, że ci przykro.
<laughs> Co?
Ciekawe dlaczego.
Ona ma doskonały zmysł strategiczny.
Kilka innych zmysłów swoją drogą też, jeśli łapiesz mój tok myślenia.
<laughs>
Cegła by załapała, o co ci chodzi. Tak czy inaczej, w tej chwili jest zajęta ratowaniem ojca. Im bardziej zajdziemy Laslowi i Alarykowi za skórę, tym nasza droga będzie łatwiejsza.
Masz rację! Obaj chcemy złamać kark Laslowi. Ruszajmy! Jedna rzecz. Zaprosisz mnie na ślub, dobrze? <laughs> Albo przynajmniej na wieczór kawalerski. No. <laughs>
Ten Wulfstan.
Wulfstan, stary przyjacielu.
Tak.
Stuldziób!
<laughs>
Dobrze, dobrze. No to teraz czas na podbój zamku. Mamy tutaj armię. Dość porządna. Co to jest? Kara boska, rozumiem. Dobra, nowy cel. Zajmij Torhal. Dobrze, no to zajmiemy Torhal. Nie ma co płakać. Dobra, dziękuję. Expy dodatkowe. Łuk z rogu jednorożca. To by się nam przydało. Nie ukrywam. Oby nie walczyli. Patrzcie, ale powalczymy my z wami. Dobra, wpakujmy sobie teraz. O kurde. Dobra, to lepiej nie. Myślałem, że to będzie jako dodatkowe. W Heroesach 3 łuki były jako dodatkowa rzecz. A ten kuźde czart gdzie się zrespił? Co to ma być? Co to za jakieś artefakty, bugi na tej mapie? Dobra, moi drodzy. Zobaczymy. Co też tu będzie ciekawego. Opcje, gra. Zawalczmy, moi drodzy, zawalczmy. Zobaczmy. Tak jest. Pyk. O proszę. To się chyba szybko skończy. No, raczej tak. Też ma krasnoludów w swojej armii? No proszę. No ze szczęściem to ładnie wchodzą te obrażenia. No i co? Zajęliśmy Torhal. To była szybka misja, moi drodzy. Ja dziękuję za uwagę i trzymajcie się. Cześć!